Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w Nakle nad Notecią w salonie Dwa Kółka. Nasz salon mieści się trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, dokładnie dwieście metrów od obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na nasze strony internetowe do naszych sklepów salon dwa kółka kropka p l oraz quady polska kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj oraz robimy sprzedaż ratalną przez telefon. Dzisiaj, y, pokazujemy Państwu towar z naszej nowej dostawy, długo oczekiwane modele X B dwadzieścia siedem, które do nas dojechały i tym razem pokazujemy wersję w pojemności sto dwadzieścia pięć z rozrusznikiem elektrycznym. Modele X B dwadzieścia siedem występują trzy rodzaje tych modeli. Jest model X B dwadzieścia siedem o pojemności dziewięćdziesiąt centymetrów sześciennych, o pojemności sto dziesięć i pojemności sto dwadzieścia pięć. Pojemność dziewięćdziesiąt ma koła dwanaście na dziesięć, a pojemność sto dziesięć ma koła czternaście, pojemność sto dziesięć i pojemność sto dwadzieścia pięć ma koła czternaście dwanaście. Spójrzmy, co my tutaj mamy. Silnik czterosuw chłodzony powietrzem, pojemność sto dwadzieścia pięć, moc około czternastu koni, rozruch elektryczny i nożny, skrzynia biegów manualna czterobiegowa, koła czternaście dwanaście, hamulce z przodu i z tyłu tarczowe hydrauliczne, napęd łańcuch czterysta dwadzieścia H, yy, długość tysiąc pięćset, wysokość siedziska od ziemi, to bardzo ważne dane, siedemset dziesięć milimetrów, prędkość maksymalna około pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, maksymalne obciążenie do siedemdziesięciu kilogramów i gwarancja od XMOTOS dwadzieścia cztery miesiące. Przypominam, że cross ten, e, pochodzi z fabryki XMOTOS, czyli to ta sama fabryka, której sprzedajemy w tej chwili modele pojemności dwieście pięćdziesiąt, X B trzydzieści dziewięć czy X B osiemdziesiąt osiem. E, bardzo sprawdzone i bardzo mało awaryjne. To by było tyle, jeśli chodzi o modele X-Motosa X B dwadzieścia siedem w pojemności sto dwadzieścia pięć. Zapraszamy wszystkich na nasze strony internetowe, na salon dwa kółka kropka p l oraz quady polska kropka p l. Zapraszamy również na nasze media społecznościowe, na nasz kanał na YouTubie, profil na Facebooku oraz na nasz Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, salon dwa kółka kropka p l, quady polska kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.